No i właśnie ten skin jest najrzadszym obecnie skinem, który jest w ogóle dostępny na C S G O. Dowiedziałem się od widza. Pozdrawiam serdecznie Dino <laughs> Wajca Maniec, e, obserwującego. O, dzięki niemu właśnie widzicie tego newsa. Jest to jedyny taki skin, najrzadszy ogólnie, który jest dostępny obecnie w całej grze. I przyjaciel, kolega właśnie u ohnePixela e, e, właśnie zdobył tą A W P. Jedyna możliwa A W P StatTrak, która jest dostępna i to chyba Factory New, tak? ohnePixel. Ja pierniczę. Te już ponoć miał ofertę stu tysięcy dolarów. Więc naprawdę Factory New w StatTraku A W P z tej kolekcji. A serwery obecnie nie działają, więc najrzadszy skin, który obecnie będzie dostępny w C S G O, to jest właśnie ta jedyna A W P, która dropnęła. Chyba że ktoś jeszcze miał na tyle szczęścia, że zaraz po wyjściu operacji dropnął tą A W P, e, albo jakiś inny podobny skin w Factory New w StatTraku, to może wtedy, wtedy się tak stało. Ale podziwiam, podziwiam. I że bądźcie na bieżąco z tym kanałem, subskrybujcie, polubcie komentarz i powiedzcie, co o tym wszystkim sądzicie. No i co? Trzymajcie się, papa. <laughs> Szybki.